Krytycy czasem się nim zachwycali, a czasem z niego szydzili. Bywał modny i popadał w zapomnienie. Wcześniejsze oceny malarstwa chełmońskiego mają dla nas jednak niewielkie znaczenie. Dziś cieszymy się po prostu, że ktoś przechował dla nas fragmenty naszej przeszłości. Tak jak tu obraz przedstawia fragment liturgii wielkopiątkowej. Jesteśmy w kościele, nieco w głębi, po lewej stronie, widzimy fragment ołtarza, przed którym stoi odwrócony do nas plecami celebrans. Przy nim dwóch mężczyzn w ubraniach wskazujących na szlacheckie pochodzenie. Ale to nie oni są tematem głównym obrazu. Na pierwszym planie, na rozłożonym na posadzce kościoła dywanie leży krucyfiks. Z trzech stron ołtarza otacza krzyż grupa klęczących wiernych w strojach ludowych. Po prawej stronie pochylony do ziemi mężczyzna w sukmanie całuje stopy figury Chrystusa. Tuż obok dwójka małych dzieci w chwili, gdy podchodzą do krzyża. Za plecami mężczyzny i dzieci rząd wiernych na kolanach oczekuje na swoją kolej. To moment w liturgii wielkopiątkowej zwany adoracją krzyża. Ta ściśle skupiona wokół krucyfiksu kompozycja jest otwarta z jednej strony, od strony widza. Tak, jakby zamiarem malarza było stworzenie właśnie dla widzów miejsca, zaproszenie do adoracji. Byłoby dobrze, gdybyśmy mogli zobaczyć ten obraz. Naprawdę.